Witajcie, moi drodzy kochani. Pragnę z wami porozważać Słowo Boże. List do Rzymian, pierwszy rozdział, werset od 16 do 17. Ale zanim to zaczniemy, to kochani, jeśli ktoś z was potrzebuje modlitwy wstawienniczej, to śmiało niech dzwoni pod ten numer telefonu, który jest pod filmikiem w opisie. Jeśli chcesz, możesz polubić, zasubskrybować, udostępnić, skomentować. Dobrze, teraz powróćmy do tego, co najważniejsze, czyli do słowa. A zanim przeczytamy słowo, to pomódlmy się chwilkę. Duchu Święty, zapraszamy Cię, przyjdź tutaj teraz, poruszaj się z Twoją mądrością, przenikaj nas i prowadź nas w tym słowie, żeby to słowo zaowocowało w nas i żebyś mówił do nas przez to słowo, tak jak Ty chcesz. Przyjdź, Duchu Święty, i poruszaj się. O tak, amen. Dobrze, kochani, list do Rzymian, pierwszy rozdział, werset od 16 do 17. Otwórzcie sobie, jeśli możecie. Bo ja nie wstydzę się Ewangelii, jest bowiem ona mocą Bożą ku zbawieniu dla każdego wierzącego, najpierw dla Żyda, potem dla Greka. W niej bowiem objawia się sprawiedliwość Boża, która od wiary wychodzi i ku wierze prowadzi, jak jest napisane, a sprawiedliwy żyć będzie dzięki wierze. Ten fragment mówi nam o słowie Ewangelii. Oznacza dobrą wiadomość. Bóg zawsze pragnie przyjść do ciebie z dobrą nowiną, bo Ewangelia to Boże Słowo i ma dla ciebie dobre słowo, bo Słowo ma w sobie zbawczą moc. Moc Boża zawarta w Ewangelii może działać w każdej dziedzinie życia. Ewangelia, którą żyjemy, ma nie tylko nas odnawiać, ale daje ochronę, pokój umysłu, uzdrowienie ciała, obronę czy uwolnienie z ucisków w trudnych chwilach. Bóg interesuje się całym Twoim życiem, a nie tylko jego częścią i pragnie, żebyśmy żyli Jego Słowem na co dzień i wierzyli w Jego Słowo, w Jego Ewangelię, bo ją pozostawił nam. Poprzez nią poznajemy, kim jesteśmy w Jezusie Chrystusie. Poprzez Ewangelię stajemy się żywym dowodem na to, że Słowo Boże ma moc twórczą, która zmienia ludzkie życie i stajemy się prawdziwie dziećmi Bożymi na wzór Ojca w niebie, który nas stworzył na swój obraz i podobieństwo. Bo jak też czytamy w liście do Rzymian, 10 rozdziale 17 wersecie.
Przeto wiara rodzi się z tego, co się słyszy. Tym zaś, co się słyszy, jest słowo Chrystusa. Bóg pragnie, żebyśmy żyli tym słowem na co dzień, bo wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a tym, co się słyszy, jest właśnie to słowo. Jeśli karmisz się na co dzień Słowem Bożym, Ewangelią, to moc Boża w tobie pracuje. Ona rozwija ciebie, daje ci wzrost, poczucie bezpieczeństwa. Ewangelia sprawia, że masz tą nadzieję. To, że Bóg zadziała w twoim życiu, że będziesz doświadczać tej miłości, tej radości, bo Ewangelia jest żywa, a gdy wierzymy w te słowo, w tą Ewangelię, to nasze myślenie się zmienia, my się zmieniamy, bo Bóg nas zmienia poprzez Ewangelię, poprzez to żywe słowo. I czujemy te poczucie bezpieczeństwa, a te bezpieczeństwo czujemy tylko w Bogu, bo Bóg daje nam te bezpieczeństwo i pragnie, żebyśmy zanurzyli się w Nim, żebyśmy słuchali Go, żebyśmy karmili się Jego Słowem, bo pragnie, żeby to Słowo pracowało we mnie, w Tobie, w nas cały czas, bo On pragnie, żebyśmy żyli tym Słowem. I Panie, Ty nam przypominasz, że wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a tym, co się słyszy, jest Słowo Chrystusa. I Jezu Chryste, ucz nas tego, żeby w nas wzrastała ta wiara, żebyśmy zawsze karmili się Ewangelią, Twoim Słowem żywym, które nas przenika, które nas napełnia, które nas uzdrawia. Rozpalaj nas, Panie, swoją obecnością i przenikaj nas Twoją Ewangelią, żeby ta Ewangelia uzdrawiała naszą duszę, nasze wnętrze, nasze ciało. Przyjdź, Panie, i rozpalaj nas, żeby nasz umysł zawsze miał pokój. I w imię Jezusa Chrystusa ogłaszam uzdrowienie umysłu, ogłaszam uzdrowienie ciała. W imię Jezusa Chrystusa ogłaszam bezpieczeństwo, bo Twoje słowo daje nam bezpieczeństwo i to ogłaszam nad nami. I w imię Jezusa Chrystusa ogłaszam wolność od wszelkich ucisków, które nas dręczą. Nie mają nad nami władzy, bo Ty, Panie, przychodzisz z dobrą nowiną i nie mamy się czego lękać, bo Ty jesteś z nami i pośród nas. Twoje słowo w nas pracuje, bo Ty żyjesz w nas. W imię Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pozdrawiam Was, moi drodzy, i błogosławię z całego serca. Amen.